Z wielu ziaren pszenicznych się rodzi. Jedno wino, co się krwią Chrystusa stało, z soku wielu winnych gron pochodzi. Jak ten chleb, co złączył złote ziarna, tak niech miłość złączy nas ofiarna. Jak ten kielich łączy kropel wiele, tak nas Chryste w swoim złącz Kościele.
Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz to Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Hostii. Bądźże pozdrowiona, święta Krynico, serce przenajświętsze, łaski świątnico. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostii. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostii.
Wszechmogący Boże, w tej eucharystycznej ofierze złożyliśmy Tobie dziękczynienie za zebrane plony. Spraw, abyśmy wspierani łaską płynącą z Eucharystii, osiągnęli dobra nieprzemijające przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Dziękuję wszystkim obecnym za modlitwę, szczególnie rolnikom, za owoce ich pracy, za te piękne wieńce, gdzie ujawnił się talent wielu osób. Teraz przyjmijcie Boże błogosławieństwo i niech ono nam uświadamia, abyśmy zawsze czynili dobro, tak jak Bóg nas do tego powołuje, i umieli się radować z ciężkiej pracy tych, którzy nam służą na roli. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potem i chwały, coś ją osłaniał tarczą swej opieki, od nieszczęść, które przygnębić ją miały. Przed Twym ołtarzem zanosi błaganie, Ojczyznę wolną, pobłogosław Panie. Przed Twym ołtarzem zanosi błaganie, Ojczyznę wolną, pobłogosław Panie.
Czas dożynek rozpocząć. Przed Państwem zespół Rudniczanka. I wielkie brawa, proszę Państwa, za otwarcie dożynek. Serdecznie witamy wszystkich zebranych gości na gminnych dożynkach w naszej miejscowości. Serdecznie witam Państwa. Przewodniczącego Rady Gminy, pana Jerzego Tomaszewskiego oraz księdza proboszcza, pana Jacka Makowieckiego. Drodzy rolnicy, jesteśmy wdzięczni za wasz trud i razem z wami chcemy dziś cieszyć się tegorocznymi plonami. Pragniemy podziękować wam za ogrom waszej pracy i za to, że nie zabraknie chleba na polskich stołach. Niech naszą wdzięczność wyrażą słowa wiersza.
To, co pługiem zaorzesz, to, co ręką zasiejesz, wrośnie w twoją ojczyznę, wrośnie w twoją nadzieję. To, co zbierzesz we żniwa, co wymłócisz w mozole, będzie pieśnią skowronka, będzie śladem na czole. To, co dzielić potrafisz, mnożyć się będzie w pocie i rozdzwoni się w sercu, w błękicie i w złocie.
Drodzy rolnicy, szanowna pani poseł, szanowni goście, a przede wszystkim drodzy mieszkańcy gminy Krzeszyce. W ten sposób przywitaliśmy 15. jubileuszową wystawę rolniczą Krzeszycka Jesień. Właściwie u nas jest to powiedzenie Złota Polska Jesień. My dzisiaj możemy powiedzieć Złota Krzeszycka Jesień i to jeszcze 15. Te dożynki, które rozpoczynamy, trwają właśnie w czasie tej 15. jubileuszowej Międzynarodowej Wystawy Rolniczej Krzeszycka Jesień. Ona jest międzynarodowa od 2006 roku, ponieważ bierze też udział w wystawach tej Krzeszyckiej Jesieni gmina nasza partnerska Altlandsberg, która też dzisiaj ma swoje stoisko ze starym sprzętem rolniczym. Ale nie byłoby tego wszystkiego, gdyby 15 lat temu grupa zapaleńców w 95 roku konkretnie ze Stowarzyszenia Producentów Postwart, pan Stasiu Peczkajtis, Gienek Zwierzyński czy Rysiu Wikoński z członkami późniejszego Stowarzyszenia Miłośników Krzeszyc Zaścianek zorganizowało pierwszą wystawę rolniczą Krzeszycka Jesień. Przypomnę, było to w 95 roku. Historię tej Krzeszyckiej Jesieni widzimy na wystawie przed stadionem, którą zorganizowała nasza Gminna Biblioteka Publiczna pod przewodnictwem kierowniczki pani Joli Solińskiej. A chciałbym teraz zaprosić tutaj do mnie głównego inicjatora powstania Krzeszyckiej Jesieni, Stasia Peczkajtisa. Zapraszam do mnie, Stasiu, i poproszę panią poseł również, panią Bożenę Sławiak, za utworzenie tej Krzeszyckiej Jesieni, dzięki czemu dzisiaj po raz 15 się spotykamy. Chcieliśmy podziękować wszystkim organizatorom przez te 15 lat. Żeby ich wszystkich wymienić, to trzeba by było tutaj z pół godziny, żeby te nazwiska wymienić. Stąd, Stasiu, myślę, że to podziękowanie będzie stało na honorowym miejscu u ciebie, ale będzie ci przypominało, że za tobą stoi cała armada też ludzi. Przyjmij te podziękowania od nas wszystkich organizatorów.
Z tego miejsca chciałbym serdecznie podziękować w imieniu wszystkich tych, którzy Rozpoczęli tę imprezę, bo tu przede wszystkim może ja byłem pomysłodawcą, ale tutaj największej pracy włożyli wtedy aktualna pani dyrektor, pani Basia Adamska, pan Koźlarek, bo tak jak pamiętamy, te pierwsze imprezy odbywały się na terenie szkoły. Ta impreza przerosła swoim takim większą rozpiętością i dlatego od paru lat musimy tą imprezę już organizować tutaj na stadionie. Przede wszystkim te słowa podziękowania też należą się dla Was wszystkich, dla tej naszej społeczności krzeszyckiej, całej gminy, bo z Wami to aż się chce pracować. Tak jak doświadczam pracy w samorządzie, nasza społeczność tutaj krzeszycka ma wiele pomysłów, setki pomysłów i poprzez swoich radnych, pana wójta, to wszystko staramy się realizować. I aby tak dalej było, bo tutaj w okresie powojennym ta społeczność była aktywna. Myśmy przejęli pałeczkę i mam nadzieję, że gdy nasze pokolenie już się też postarzeje, widzę, że młodzi również zaczynają się angażować i aby tak dalej. Dziękuję.
Troszkę powspominaliśmy, a teraz o dożynkach dzisiejszych, czyli roku 2009. Jeżeli chodzi o średnie plony, to rok 2009 nie był taki zły, ale jak to rolnicy doskonale wiedzą, cena skupu zbóż czy żywca powoduje, że produkcja jest właściwie na granicy opłacalności. Dzięki wprowadzonym w 2004 roku dopłatom